Dobrze, kochani, ostatnia rzecz na dzisiaj to będzie plastyka. W tej poprzedniej grze, którą Wam wrzuciłam, chodzi o to, aby połączyć te liczby tam od 1 do 26 chyba. Jak połączycie je ze sobą, to powstanie z tego jakiś obrazek i na koniec łączy się zdjęcie. Na zadanie domowe proszę prześlijcie do mnie zdjęcie tych zdań, które napisaliście w zeszycie na języku polskim, dobrze? A teraz czas na plastykę. Na YouTubie można znaleźć takie fajne filmiki, które pokazują, jak rysować zwierzątka przy pomocy swojej ręki. Ja wiem, że to dziwnie brzmi, bo zawsze rysujemy przy pomocy swojej ręki, ale chodzi o to, że na kartce można położyć swoją dłoń w jakiś określony sposób. Na przykład, <laughs> muszę sobie pomóc ten palec tu odsunąć. Na przykład taki. I teraz jak ja odrysuję sobie tą rękę, to będę miała taki szkic do takiej kontury do głowy pieska. Zaraz Wam to pokażę, ale muszę się wyłączyć, żeby użyć swojej prawej ręki. Dobra, już odrysowałam tę swoją rękę. No i teraz zobaczcie. Mogę dorysować dowolne rzeczy. Oczko, nosek, może zęby, może mój pies będzie groźnym pieskiem. Język może być taki długi. O, moje koty szaleją. Uszko. Tak? Mogę w dowolny sposób go pokolorować i w ten sposób powstanie mi piesek. Za chwilkę zobaczycie dłuższy filmik, gdzie jest więcej takich pomysłów. Chciałabym, żebyście w domu w ten sposób się pobawili. Rodzice Wam mogą pomóc, może rodzicom też się uda coś narysować. Mnie chyba najbardziej z tego filmiku podoba się żyrafa. Może komuś się uda narysować żyrafę. Powodzenia!